Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Romi, a dzisiaj przed państwem jest Wiedźmin trzy w mojej prezentacji. Zaczynamy się bawić w Wiedźmina, którego w końcu muszę, kurde, przejść. Raczej nie przejść, ale zacząć go nagrywać. Chciałbym go przejść razem. Bardzo serdecznie zapraszam. Użyto klucza do otwarcia. Lecimy dalej. <clears throat> Jakby kto pytał, gram sobie na padzie od... Gram sobie po prostu na padzie, więc dlatego mam ustawienia takie, wiecie, od B A I. Po prostu zaczynamy.
Stary Wiedźmin mocno śpi, a Ciri gdzieś zniknęła.
Widzę, że moja kamerka troszeczkę przeszkadza. Na bok się wydać. Myślę, że damy tutaj. Ech, coś się. Jest nasza Ciri.
Zdaje się, że woli praktykę od teorii.
Yy. Co?
Pobudka, mistrzu. Takie nudne te lekcje, że sam usypiasz?
Nie wiadomo.
Cholera. Przymknąłem oczy tylko na chwilę, jak robiła notatki z Guli i Alguli.
Dałeś jej tę cegłę? Nic dziwnego, że zwiała.
Jan z Brugge nie miał lekkiego pióra, prawda? Ale za to był rzetelny. Nie to, co te głupoty, które się teraz drukuje. Pewnie poszła na wahadła, co?
Mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić, grając sobie Wiedźmina.
A tyle razy jej mówiłem. Nie trenuj sama, bo tylko utrwalasz błędy. Przyprowadź naszą pannicę na dolny dziedziniec. Skoro chce poćwiczyć, proszę bardzo.
Rozpuściliśmy ją trochę.
Jak je rozpuściliśmy?
Delikatnie.
Ja od początku mówiłem, że Ciri trzeba surowej ręki.
Dobra, dobra, dziad.
Mówiłeś, zgadza się, ale dałeś jej sobie wejść na głowę, jak my wszyscy.
<laughs>
No dobrze, nie jestem bez winy, ale czas z tym skończyć. Natychmiast. Zabijanie potworów to nie żarty. Ciri musi to zrozumieć, jeśli ma zostać jedną z nas. Widzimy się na dole.
A pewnie zostanie jedną z nas. Z nas, z was, a raczej z nas. Sam wstęp pierwszy odcinek będzie taki bardziej prolog i wstęp do tego, co się mniej więcej tutaj dzieje.
Źle.
Potem zaczniemy typową przygodę.
Teraz już wiem, czemu tak rwałaś się do ćwiczeń. Cięcie!
Nie jesteś w cyrku. Piruet. Źle. Postawa. Starczy. Zejdź.
Saltem?
A jak myślisz? Dobrze. Możesz zdjąć opaskę. Masz nad czym pracować. Refleks wciąż słaby.
Może jak na Wiedźmina.
Myślisz, że utopiec albo strzyga da ci fory, bo nie przeszłaś wiedźmińskich mutacji? No ale bardziej niż strzygi bałbym się Vesemira. Zlekceważyć jego polecenie. Nierozsądne.
No.
Ojej no, ta książka była strasznie nudna.
Wiem, ale ty wiesz, że to żadna wymówka.
Każdy z nas to wie.
Przepraszam, to się nie powtórzy.
Pomijmy tak.
Lepiej, żeby tak było. Vesemir powiedział, że jak jeszcze raz to zrobisz, każe ci zjeść miskę ślimaków. Tych bez...
Kurde. Nie mogę dostać sobie kamerki, to całkiem na róg.
Fuj!
No właśnie, więc lepiej bądź grzeczna. Chodź, poćwiczymy zresztą na dole.
Idziemy przez mury.
E, pominiemy samouczek, bo samouczka sobie przechodziłem samemu.
Nie tym razem. Wierz mi, lepiej, żeby Vesemir długo nie czekał.
Więc myślę, że potrafię chyba posługiwać się e, padem. Po prostu. Zaczynajmy. Ale masz bliznę, ziomek.
Masz coś do powiedzenia, moja panno?
Że bardzo cię przepraszam, wujku Vesemirze.
Młoda krew rwie się do ruchu, rozumiem, ale w starciu z potworem wiedza jest równie ważna jak srebrny miecz. Musisz choćby umieć odróżnić Algula od gula.
Po pręgach niczym u Panthera tigris w Zerrikanie żyjącej i Fizes niezdrowo bladej.
<clears throat> No, czyli jednak przeczytałaś ten rozdział, ale i tak powinnaś była zapytać, czy...
Przecież spałeś, wujku Vesemirze.
Czemu od razu nie powiedziałaś, że zrobiłaś zadanie?
Nie wykorzystuj przewagi przy pierwszej okazji, tylko wtedy, kiedy da najlepszy efekt. Wujek Vesemir tak mówił.
No, pojętna z ciebie uczennica. Niezbyt grzeczna, ale za to pojętna. Dobra, dość gadania.
No.
Geralt w parze ze mną, Lambert ze Skelem, Ciri z kukłą.
Znowu?
Nie wybrzydzaj, tylko łap za miecz.
Jak myślisz? Powinniśmy wpierw powtórzyć z małą podstawy, czy zaczynamy od razu trening dowolny?
Um. Trening dowolny oczywiście. Krótek. Y, Pomij sobie łuczek.
Przejdźmy od razu do treningu dowolnego. Ile można wałkować elementarz?
Tak to by nie powiedział, że trzeba mieć twarde podstawy.
No, pokazałaś mu, dziewczyno.
Ciri, złaź stamtąd.
Ha, aż to mała diablica. Jak tylko wróci, wyczyści wszystkie miecze w Kaer Morhen.
Znalazłaś ten hełm? Ciri!
Mm, gdzie się podziała Ciri?
Postaram się, żeby nie zabrakło ci mieczy do polerowania.
Hm. Mamy naszą kukłę.
Co to?
Co kryje się pod maską? Kukły. Ludzka twarz?
Vesemir!
O! Nie wiem, czy gra nie jest za głośno.
Czekałem na ciebie, biały wilku.
Nie!
Był to chyba jeden z jeźdźców Dzikiego Gonu, dobrze mi się wydaje? Mam takie wrażenie. <laughs> Miejmy nadzieję, że to tylko moje wrażenie. Ach. Temeria, droga do Wyzimy. Maj. To jest dwieście siedemdziesiąt.
W porządku?
Miałem koszmar.
O czym?
Długo by mówić.
Długi ten prolog, ale no trudno.
Do świtu jeszcze chwila. Mamy czas.
Mm, nie bardzo chce mi się.
Nie chce mi się gadać.
Rozumiem.
To co, jedziemy?
No jak? Nie my.
Chwila. Pokaż mi wreszcie ten list od Yennefer. Może przeoczyłeś jakąś wskazówkę?
Nic nie przeoczyłem. Mieliśmy się spotkać w Wierzbicy, ale w międzyczasie wojsko puściło wieś z dymem. Jedyne, co możemy zrobić, to jechać jej tropem, więc...
Nie gadaj tyle, tylko dawaj list. A niech mnie. Rzeczywiście pachnie bzem i agrestem.
Miałeś czytać, nie wąchać.
No.
Musimy się spotkać. Szybko. Wierzbica pod Wyziną. Faktycznie nic, co by nas mogło nakierować. A o co chodzi z postscriptum? Wciąż mam jednorożca, wiesz którego.
Hmm. A powiemy mu, niech się.
Chodzi o wypchanego jednorożca, który służył nam czasem za łóżko w określonych sytuacjach.
<clears throat> Czego ta młodzież nie wymyśli?
Wracając do tematu, jak myślisz, ile mamy straty do Yennefer?
No zobaczmy.
Dwa, trzy dni. Trop jest świeży.
Ładny zachód słońca. Świeży.
Gorzej, że prowadzi do gościńca, a tam pewnie podróżni już go zatarli.
Świeży, Boże. Wschód. O.
Czekaj, słyszysz?
Słyszę i czuję gule.
Mamy gula. Dobra. Jest pozałatwiać, nie?
Kończ.
Dobra. Załatwmy gulę. I mamy pierwszą walkę ze sobą. Ty się jeszcze tu męczysz z tą gulą? Tylko nawet nie trasłeś. Ziomuś, rusz dupsko. Kurde.
No tak. Gdzie przeszły wojska, tam trupojady. Jedźmy, zanim więcej ich się zleci.
No w sumie można by chyba lecieć. Czekaj, którym się używało zmysłów Wiedźmina? Płonka, chodź. Płotka. Halo, płotka. Print, y, skocz. Tym. Nagrywam. Spoko. No co, to wsiadamy na konia i lecimy w naszą przygodę.
Mówiłem ci, że spotkałem kiedyś czarodzieja, który się rozwodził, jakie to pożyteczne stworzenia?
Bo z ich krwi można warzyć eliksiry?
Nie, bo zjadając gnijące ciała, zapobiegają wybuchom epidemii.
Mhm.
Okay.
A wiedział, że żywych też jedzą?
Nie, bardzo się zmartwił. Przeczyło to jego teorii.
No to jedźmy. Zaczynamy swoją przygodę. Myślę, że chyba nie będziemy się zatrzymywać, żeby sprawdzić sobie każdy jeden po prostu, wiecie co. <clears throat> Aha.
Odpocznij.
Eee, teraz mam problem z kamerką, bo zasłaniam aktualnie to, co mam, czyli chleb, butelka wody i coś jeszcze. A nie chcę dawać siebie, bo mam tutaj napisy, więc... Może zrobimy tak, że ustawię się po prostu w miejscu, gdzie mam podpowiedzi do gry.
Źle się wojna dla naszych toczy.
Około swojego znaku się ustawię w taki sposób.
Naszych? Jakich naszych?
Trudno.
Królestw Północy.
Chyba Królestw Radowida, bo Temerii i Kaedwen już nie ma.
Dobra.
Radowid mówi, że jak tylko wygra wojnę, cofnie wojska za stare granice.
No to jedziemy. Przyznam wam szczerze, że u- urzekła mnie ta gra swoją grafiką.
Wierzysz mu?
W coś trzeba wierzyć, bo żyć się odechciewa.
Mam ją takie czterech czy pięciu miesięcy na kompie, a jej nie ruszyłem, po, po prostu. Lubię Wiedźmina, ale nie, jakoś nie mogę za to zabrać. Mamy przeciwników, czy się zatrzymywać i ich klepać? Liczyć walki? Wiem, nie na najłatwiejszy poziom, ale na średni. Przepraszam. Lubię wyzwania. Wyzwanie w Wiedźminie będzie jeszcze lepsze. Teoretycznie powinienem bawić się w eksplorację.
Tempo, tempo!
Aha, tempo, tempo, ale stoimy, okej. Jakiś czas później.
Jedziemy?
Oczywiście.
Na pomoc! Na pomoc!
Co my tu mamy? Hmm. Po wyglądzie. Gryf. Nie najładniejszy, ale, ale gryf. Okej. I był sobie gryf. Nie będziemy pomijać, zostawimy sobie cutscenki. Ciadziuś. <laughs> Ranny jesteś.
Poleciał?
Chyba tak.
Poleciał. Możesz wyjść.
Na bogi. Mało brakowało, a skończyłbym jak moja kobyłka.
Naprawdę?
Jeśli miałbyś szczęście.
<laughs> Że jaka fryzura.
Twój koń zginął od razu, a gryfy lubią pomęczyć i jeść żywcem po kawałku.
A, aha.
Mm.
Pewno, pewno byście chcieli coś dostać w nagrodę, nie?
To znaczy... Mm, przydałaby się hajs, zawsze się przyda, ale powiemy nie tym razem. Może ma na coś innego do zaoferowania.
Nic nam nie jesteś winien. Byłeś w potrzebie, to pomogliśmy.
A mówią, że wiedźmini serca nie mają, że bez zapłaty to nawet palcem nie kiwną.
Czemu?
Mówią też, że myszy rodzą się ze zgniłej słomy.
<laughs> Dobre. To jest dobre.
Co z tropem?
Tak jak mówiłem, dochodzi do gościńca i się urywa. Zadeptany.
A szukacie kogo?
Tak, pewnej kobiety.
Może ma coś ciekawego do powiedzenia?
Niewysoka, czarne, długie włosy. Widziałeś taką?
Nie, ale... Tu w Białym Sadzie jest karczma, jedyna w okolicy. Przejezdni często tam stają, to może się czego dowiecie. Poza tym gospodyni to moja kuzynka. Wspomnijcie, że Bram was przysyła, to przyjmie jak swoich.
Niezły pomysł, zwłaszcza że trzeba oczyścić twoją ranę.
Dziękuję, panie Grzybku.
E, tam ledwie mnie drasnął, ale napiłbym się dobrej żytniej, takiej chłodnej, wiesz, prosto z piwniczki.
Mm.
To jedźmy.
To jedźmy. Teoretycznie przeszukamy sobie to, co mamy w pobliżu, a w pobliżu mamy nic. Nie mamy. Aha, przyjmuje się kobyłką, a to jeszcze leży ciało, to jest ciało... Jakieś tam ciało. Nieważne, nieistotne chyba. To wsiadamy na płotkę.
No!
Jedziemy.
Swoją drogą, gryf tak blisko wsi? To dziwne.
Halo, panie.
Tak samo pomyślałem. W lesie czy w górach to rozumiem, ale tu i jeszcze przy samej drodze?
Może to przez wojnę? Wszędzie trupy, smród krwi, spalenizny. Potwory czasem od tego wariują.
Nie mówiąc o ludziach. Musimy uważać w tym Białym Sadzie i wyjechać, jak tylko się czegoś dowiemy.
Dobra, bez problemu. Nie przeszkadza mi to w żadnym wypadku.
Mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Wolniej, płotka.
A że ten coś mataczył, to mu rachciach łeb ukręcili. Tak było, tyle że dzieciaka jakiś utopiec
Okej. Okay. O, przegapiłem, halo.
Jedź, płotka!
No przecie głowy mu na powrót nie przyszyli.
No to jedźmy. Mamy żytniówkę, o. Uważaj, jak chodzisz, baranie.
Czego?
Zdejmijcie to, bo będą kłopoty. Nie żadne to, tylko herb, temerskie lilie. I mają tu wisieć. To już nie jest Temeria, dziadku. To już Nilfgaard.
Po moim trupie!
To się da załatwić. Ech.
Wiedźminy?
No. A co, jakiś problem, panie, masz?
Nie będę pił z parszywymi odmieńcami.
Hm. Gdyby nie...
Przepraszam za tych hultajów.
Nie ma za co, jesteśmy nawykli.
Ja.
Ludzie tu nerwowe. Nie dość, że dopiero co wojska przeszły, to jeszcze gryf nam się zaląkł.
Mhm. Zdążyliśmy się z nim poznać. Napadł na twojego krewnego, Brama.
Brama, co z nim?
Żyje i pozdrawia.
Mości Wiedźmini. Jadło i napitek na mój rachunek. Co podać?
Hmm. Teoretycznie powinniśmy się zapytać o kobietę, więc może się zapytajmy. Ale najpierw o żarcie, a potem o kobietę? Nie wiem. To zacznijmy od kobiety już.
Szukam pewnej kobiety. Ciemne włosy, fiołkowe oczy, ubiera się tylko w czerni biel. Jechała od strony Wierzbicy. I wiem, że zabrzmi to głupio, ale pachnie bzem i agrestem.
Nie widziałam takiej. Zapamiętałabym, uwierzcie.
Tak, ją ciężko zapomnieć.
<laughs> Koń się zbugował, kurde. Za oknem.
To może kto inny wam pomoże. Dużo tu przejezdnych ze wszystkich stron. Popytajcie się.
Eee,
Pokaż, co tam masz za szynkwasem.
zobaczmy. A, to jest sprzedawca. Komanda z niebieskich pasów do karty w Gwinta. A, kupujemy kartę Gwinta. Foltesta, karta do Gwinta. No nic, może jeżeli chodzi o same takie jedzenie, to sobie drogie. Niestety.
Niezły ruch tu macie.
Cały naród w drodze. Ten krewnych szuka, inny z dala od frontu bierze. A każden zjeść musi, wypić, noc w cieple spędzić.
Czyli wam wojna jest na rękę.
Póki co, owszem, ale i tak wolałabym, żeby pokój wrócił.
No, pewno tak.
W takie czasy nigdy nie wiadomo, co jutro przyniesie.
Jest zlecenie na tego gryfa?
Póki co to nie. Kiedyś tak jak i potwór gniazdo w okolicy łowił, to sołtys zbiórkę na nagrodę robił albo jechał do seniora o pomoc prosić. No, ale teraz sołtys nawet do ustępu nie pójdzie bez zgody czarnych, a seniora zdaje się powiesili. No to i kontraktu nie ma.
Szkoda, moglibyśmy coś poradzić, ale nie za darmo.
<laughs> Ten koń taki dziad. <laughs> Dobra, to wszystko. Dzięki wielkie, kobitko.
Dzięki, to wszystko.
No to co? To bawimy się dalej, tak? Myślę, że sobie zakończymy tak mniej więcej na około trzydziestominutowego odcinka. Co wy na to?
Pomóc ci z opatrunkami?
Daj spokój, jeszcze nie zniedołężniałem.
To popytam o Yennefer.
Mhm. Tylko pamiętaj, lepiej, żebyśmy nie zwracali na siebie uwagi.
Dlaczego?
Już się po polach rozlazły i mierzą?
Okej, zadanie aktualizowane.
Lepiej, żeby mierzyli, niż żeby plony mieli palić.
Bez agresji.
Oj, Mieszko, Mieszko, głupi jesteś jak kogut bez głowy. Po co oni te linie tyczą, he? Żeby naszą ojcowiznę na działki podzielić i swoim rozdać.
Szukam kogoś.
Rozmawiam z chłopem.
A my szukamy spokoju.
Odejdź przybłędo, bo nam piwo w kuflach skwasisz.
<laughs> um, nie będziemy używać tej... Niczego mamy na siebie nie zwracać uwagi, więc z drugiej strony nie
Chcę tylko chwilę porozmawiać.
Głuchyś czy jak?
rób, róbmy to.
Nikt tu z tobą gadać nie będzie.
Jak ci kompanii trzeba, to do obory i z bydłem się przy żłobach obracać.
<laughs> Toś mu dosrał dromił.
Tracę cierpliwość, a jak ją stracę do reszty, wasze głowy potoczą się po ziemi.
Myśmy tylko sobie dworowali. Nie nerwujcie.
Teraz nie kozak.
Była tu kobieta o kruczo-czarnych włosach, ubrana w czerni biel?
Panie, my nic nie wiemy. Ostawcie.
Wystarczy trochę pogrozić i już nie są takie kozaki. Zapytaj o Yennefer, więc lecimy dalej zapytać o Yennefer. Koteł! Kot. Eta kot.
Jeszcze raz. Są cztery fakcje.
Porozmawiaj.
Fakcje, drużyny, talie, coś jak piki i kiery. Tylko że każdy kolor ma inne figury i są jeszcze karty specjalne.
A nie lepiej zagrać w wojnę, bo nim tę swoją grę mi wyłożycie, to ćma będzie.
Okej, ich sobie odpuścimy, bo to jest gwint. Możemy sobie tak będziemy ograć.
Szukam kobiety.
Jak wszyscy.
Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agrestem i bzem, ubiera się w czerni biel.
Dwa sznapsy. To poprawi ci nastrój.
Mm, dobra, napijmy się.
Napiję się.
Czemu nie?
Możemy przejść do rzeczy? Widziałeś ją?
Yennefer z Vengerbergu?
<laughs> Zaskoczył mnie.
Nie powiedziałem, jak ma na imię.
Ale dobrze ją opisałeś. A ja mam tak. Raz coś usłyszę, nigdy nie zapominam.
Zapytaj, z kim mamy przyjemność.
Czym się zajmujesz? Kim jesteś?
Parszywy przybłęda, Gaunter O'Dim, do usług.
Gaunter O'Dim.
Przybłęda to zawód?
Kiedyś handlowałem lustrami, więc wesoła gawieć ochrzciła mnie też panem lustro i szklanym człowiekiem.
Okej.
Skąd znasz Yennefer?
Też pytanie. Z ballad mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja, żeby otrzeć się o wielkość. No, chyba że ma się tyle szczęścia, <laughs> co ja.
I trafia się na bardzo cierpliwego wiedźmina.
Na samego Geralta z Rivii, rzeźnika z Blaviken.
<laughs> No dobra, wiesz kim jestem? No zapytamy, no.
Mnie też znasz z ballad mistrza Jaskra?
Twoje zdrowie!
Jaskier. Dobrze, zapytajmy, gdzie jest Yennefer?
Widziałeś Yennefer?
Przepraszam, ale muszę o to spytać. Czy tu chodzi o miłość?
E, szczerze? Nie wiem, czy jest sens kłamać, czy nie, ale oczywiście, że no tak.
Zgadłeś, to miłość.
Od razu wiedziałem.
Wtedy będzie chyba skoro bardziej do gadania.
Mów, co wiesz.
Zanim się nie pojawiłeś, do głowy mi nie przyszło, że to Yennefer. Kto by pomyślał?
Do rzeczy.
Zwiadowca z nilfgaardzkiego garnizonu ją widział.
Gdzie?
W ich obozie wpadła tam w środku nocy. Czerń i biel, agrest i... Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu i pognała dalej.
Gdzie?
Nie jestem wszechwiedzący, pytaj w garnizonie.
No dobra, pomógł nam, nie powiem.
Dzięki.
My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu.
Faktycznie, może tak być, że będę w stanie ci jakoś pomóc. Jakkolwiek, wiem. My dowiedzieliśmy się wystarczająco, jedziemy teraz do Vesemira. E, zapytaj e, Nilfgaard, Nilfgaardczyków, gdzie jest Yennefer. Ale to może weźmiemy ze sobą tego starego skrzępa, czy nie weźmiemy? E? Koteł! Bo cię przypalę.
Tak? W czym rzecz?
Dobra, nieważne.
Na razie.
Nie jest istotne. Z drugiej strony bym zapytał, że jesteśmy już pół roku, dowiedzieć się, co w międzyczasie co się działo, więc po prostu pogadajmy z nim, może rzeczywiście.
Tak? W czym rzecz?
Wiesz, że minęło już ponad pół roku, odkąd załatwiliśmy Biesa z Worunę?
Tak, Biesa. I nie tylko. Jak się nazywał tamten sukinsyn? Drugan? Niech mu ziemia lekką będzie. Dawniej wszystko wydawało się prostsze. Potwory były złe, ludzie dobrzy. A teraz pogmatwane to wszystko.
Dawniej było dokładnie tak samo, tylko już zdążyłeś zapomnieć.
Sam masz prawie setkę na karku, więc nie wypominaj mi wieku.
Okej, to jest ciekawe. Ale dzięki za rozmowę.
Na razie.
I myślę, że tym słodkim akcentem zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. E, mam nadzieję, że uda mi się go jeszcze dzisiaj wrzucić. Ja jeszcze sobie siądę, ponagrywam chwilę. Z może jeszcze odcinek dwa na zapas. Miejmy nadzieję, że się dobrze będziecie bawić w tym odcinku. Trzymajcie się na razie. Cześć!